Po raz ostatni w tym roku odbył się rajd w ramach Nordikiady. Tym razem miłośnicy dwóch kijków spotkali się na trasach Parchatki. Malownicze wąwozy i trasy o różnej długości jak zawsze zgromadziły wiernych uczestników tej formy aktywności. Cały rajd został przygotowany i przeprowadzony z zachowaniem obowiązujących zasad sanitarnych i obostrzeń. Uczestnicy zostali podzieleni na małe grupy, które startowały o różnych godzinach.
Dzisiaj ostatni rajd w ramach Nordikiady 2020. Jesteśmy w Parchatce. Rajd zdecydowanie inaczej zorganizowany. Małe grupy wychodzą na trasy, osoby zapisywały się na konkretne godziny. Wszystko po to, żeby nie spotykały się osoby ze sobą, żeby utrzymać odległości, żeby się nie gromadzić wspólnie, a jednak żeby wykorzystać i to, że jest piękna pogoda i że mamy piękny teren. No i po prostu tęsknotę za tym, żebyśmy się spotkali. No i żebyśmy też uprawiali ruch na wolnym powietrzu. Musimy się pochwalić, że w tak trudnym czasie tego 2020 roku, gdzie było bardzo dużo obostrzeń, gdzie terminy na przykład rajdów musieliśmy zmieniać, gdzie musieliśmy dawać obostrzenia co do ilości uczestników, tak? Wszystkich uczestników na wszystkich rajdach było Wszystkich uczestników było ponad 400 osób, więc uważam, że to jest przepięknie.
6.
Były osoby, mamy różne statystyki porobione, osoby, które były na wszystkich rajdach.
Tak, są takie, które były na wszystkich rajdach.
12 osób takich jest. Jest osób 9, które było na 5 rajdach i jest bardzo duża grupa osób, które były na 4. Oczywiście, gdyby była inna sytuacja, jesteśmy przekonani, że te statystyki by wyglądały inaczej, no ale to siła wyższa, tak? Liczymy na to, że w następnym roku uda nam się zrobić tak, że i dużo więcej uczestników będzie mogło być i te osoby będą mogły po prostu być. Bo niestety było tak, że my ograniczaliśmy na każdym rajdzie liczbę uczestników, czyli powiedzmy po 60 osobach, po 80 osobach, zależnie w jakim to było czasie, zamykaliśmy listę, mimo że jeszcze osoby pisały.
Tak, że bardzo wiele osób jeszcze było chętnych.
Tak. Należy powiedzieć o tym, że mieliśmy duże wsparcie, jeżeli chodzi o gminy, gdzie się odbywały te rajdy. Cały pomysł, jaki wyszedł, to wyszedł po rozmowach z powiatem puławskim. Także Nordikiada tak naprawdę jest Nordikiadą powiatu puławskiego, Nordikiada 2020, bo stąd wyszedł pomysł po rozmowach z zarządem powiatu. I tutaj mamy wsparcie z powiatu, bardzo dziękujemy.
Mamy swoją kadrę instruktorską.
I instruktorzy w każdym rajdzie, no oczywiście jak są warunki takie jak dzisiaj, to z każdą grupą idzie jeden instruktor, ale przeważnie jeżeli grupy są większe, to jest co najmniej trzech, nawet czterech instruktorów czasami na jedną grupę, którzy nie tylko prowadzą grupę, ale też starają się poprawiać technikę uczestników, pilnują, żeby nikt na trasie nie został i pilnują, żeby wszyscy dotarli bezpiecznie na miejsce. Mamy też instruktorów, którzy mają przeszkolenie medyczne, więc mają apteczki na trasie, więc jeżeli się coś, nie daj Boże, dzieje, to też od razu opieka taka i pierwsza pomoc jest pod ręką.
Nie daj Boże. Mamy wybitnych zawodników, instruktorów, trenerów, no wybitne osobowości Nordic Walking z Polski. No mamy szczęście, że po prostu przyjeżdżają do nas osoby, a nasi uczestnicy mogą skorzystać z tego, że takie osobowości są po prostu na naszych imprezach.
Pasjonaci Nordic Walking, jak również organizatorzy mają nadzieję na kolejne udane rajdy w przyszłym roku.